Wybaczcie, ale ten dzień będę nagrywać z ręki i z kiepskim oświetleniem, ale mam gości i nie chcę się rozstawiać z tą lampą i tak dalej. A jestem zbyt niecierpliwa, żeby czekać do poniedziałku wieczór, żeby to otworzyć. Dzisiaj otwieramy siódmy dzień grudnia. Mamy woreczek, więc akurat w miarę mi się dobrze to uda otworzyć jedną ręką. O, cukierek wypadł. To fik. Pierocik i jeszcze coś tam jest. O, o, super. Biały D M C. Kordonek. Nie, y, Cotton Pearl. Nie kordonek, źle powiedziałam. Super. Ja ostatnio wyszywałam y, różne rzeczy tymi perlami. I biały mi się na pewno przyda. One chyba w którychś y, Jasnanach idą. Więc na pewno się przyda. Super, dziękuję Mikołajku. Pięknie. A nie wiem, czy nie w tej skarpecie. No, tam idą wszystkie, wszystkie perlem idą, więc bardzo możliwe, że, że biały tam jest. I trzysta dziesięć, no mulinka, którą, której nigdy dość. Super, bardzo się cieszę. Za chwilę widzimy się znowu. I witam Was ósmego dnia grudnia. E, przepraszam za te pośpiechy na filmikach, ale no tak jak mówiłam, mam gości. Jest akurat siódma rano i moi goście jeszcze śpią, więc ja tą chwilę wykorzystałam na to, żeby zobaczyć się z Wami. Więc może już nie przedłużajmy. Dzisiaj otwieramy ósmą paczuszkę. Ona jest taka fajna, długa. Więc zastanawiam się, co tam może być. Uff, przepraszam za ciśnięcie, ale jeszcze kawy nie pijam nawet. Obudziłam się, ubrałam i stwierdziłam, że nagram szybko filmik. O, super lizaczek. A to jest sorter. Taki fajny, papierowy sorter. Tutaj wy pewnie nie widzicie, ale tutaj są dziurki do wypychania. O, To są dziurki do wypychania. Są do napisania numerków. Ach, nie, przepraszam, to są bobinki. Już widzę. O. To są piękne bobinki. Ja ślepa jeszcze nie obudzona. Tylko właśnie trzeba je sobie wypchnąć. Piękne. Przepiękne bobineczki. Ja jestem bobiniarą, więc na pewno będę z nich korzystać. I ile ich tu jest? Nie wiem, niestety wszystko jest napisane cyrylicą, której nie znam. dwa, cztery, sześć, dwanaście. Aha, czyli pewnie czterdzieści osiem, tak jak tu jest napisane, bo tu jak widzicie jest kilka listków. Dziękuję Ci bardzo, Mikołajko. Świetny prezent, na pewno mi się przyda i na pewno będę z nich korzystać. Jeszcze Wam coś chcę pokazać, bo ja sobie jeszcze jeden prezent na Mikołajki sprawiłam. E, z kodami e, w sklepie Needle and Art. Kody dzięki Oli na grupie Samplerowni. Podlinkuję Wam. E, kupiłam sobie najnowszy wzór Merejki. Śpiący rudzielec na kominku. Santa's Helper. Piękny wzór. Bardzo mi się podobał. Tak jak te takie, przepraszam, widoki z ogrodem i z chatką, tak jak ostatnio była jabłoń. Ja nie mówię, że to są brzydkie wzory, bo to są ładne wzory i widzę, jak dziewczyny je wyszywają i jak później one wyglądają. I to są piękne rzeczy, ale to są chyba wzory po prostu nie dla mnie. Ja nie, nie widzę siebie wyszywającą takie, takie rzeczy, tak samo jak jakieś na przykład bukiety kwiatów, chociaż kupiłam sobie hmm, chyba dwa zestawy. Yy, na pewno merejkę kupiłam, jedną taką kiedyś, i kupiłam sobie piwonie takie, yy, które wyszyła Ola i Magda. Magda, nie pamiętam, czy wyszyłaś już je? Ale one są naprawdę... Jejku. Tam po prostu efekt końcowy tych piwoni tak mi się podoba, że stwierdziłam, że się przemęczę. Ale tak to w niektórych y, wzorach po prostu mm, wiem, że one, wyszywanie ich nie sprawiłoby mi przyjemności, więc się nie porywam.
Tak. No więc mamy teraz w tym filmiku takie prezenty. O, ja właśnie wczoraj jak to otwierałam, to tak na szybkiego Wam powiedziałam tej skarpecie, a nie powiedziałam, o jaką skarpetę mi chodzi. Chodzi mi oczywiście o tą skarpetę, bo tutaj wszystkie kolory D M C idą w perl. W perle. I nie ma tu, nie ma tu białego. Nie ma tu białego, tu jest ecru z takich jasnych. Ale on się na pewno przyda. Dziękuję Ci, Mikołajko, jeszcze raz. E, to już będzie koniec tego filmiku. Dziękuję Wam za oglądanie. Podlinkuję Wam w opisie te osoby, które mam podlinkować i te miejsca. A my widzimy się za chwilę znowu w kolejnych dniach.